Witam moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Balbi Garage. Dzisiaj mamy dzień wyjazdowy, jedziemy na hamownię tym oto samochodem, czyli Hondą Civic Type R U F O. Pierwsze co, robimy myjkę, łapcie tutaj ogrywki z myjki, stacja benzynowa i lecimy. Mamy tam pięćdziesiąt parę kilometrów od miejsca mojego zamieszkania, więc działamy. Już po myjni, lecimy teraz na stację benzynową, zatankować bestię i ruszamy. Mamy lekkie opóźnienie, ale mam nadzieję, że nadgonimy na trasie.
Moi kochani, my już jesteśmy na miejscu, wróciliśmy właśnie z Reptowa. Zatrzymaliśmy się tutaj na Vistuli, żeby zagrać dla was, na was, dla was zakończenie. Na filmie widzieliście już pewnie, ile mocy auto ma. Ja tutaj dostałem od Marshall Service wydruk z wynikiem dwieście trzy przecinek siedem konia mechanicznego przy siedmiuset, siedmiuset, siedemset, siedem tysięcy siedemset trzydzieści siedem obrotów na minutę i sto dziewięćdziesiąt sześć newtonometrów przy sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem. Fajnie, bo jest to więcej mocy niż seria. Ten filtr stożkowy jednak troszkę koni mu tam na pewno dodaje. Najważniejsze, że go nie tłumi. Pozdrawiam tutaj chłopaków z Marshall Service. Dziękujemy bardzo za gościnę i będziemy się widywać na pewno częściej. B M W też będzie za kilka tygodni jechać tam na hamownię i będziemy też sprawdzać jego moc. Ja Wam już dzisiaj dziękuję, łapcie tutaj jeszcze ogrywki samochodu i trzymajcie się. Cześć!